Dzień dobry, kochani, witam Was wszystkich bardzo ciepło i bardzo serdecznie dziewiętnastego lutego na karcie dnia, czyli na wejściu pod tytułem Jak dzisiaj minie dzień? Co dzisiejszy dzień nam wszystkim, moi drodzy, przyniesie? To jest jakby taka kontynuacja tygodniówki, która, moi drodzy, weszła wczoraj, tak? Zrobiliśmy sobie taki bardzo dosyć długaśny film, półtora godzinny, na temat tego, co będzie działo się oczywiście podczas całego tygodnia do dwudziestego piątego lutego włącznie w miłości, w pracy oraz, oraz karta Rada. Natomiast dzisiaj, moi drodzy, jutro, pojutrze i tak dalej, będziemy sobie wyciągać po jednej karcie, żeby zobaczyć, co dzisiejszy dzień przyniesie również dla Was, czyli tak jakby uzupełniamy sobie tą tygodnióweczkę o kolejne karty. To oczywiście mówię do wszystkich nowych osób, bo ostatnio widzę, że sporo Was na tą grupę zajrzało, znaczy na tą grupę, na ten kanał Was zajrzało, więc żebyście mieli jasność sytuacji, co my tutaj w ogóle robimy. To jest raz, kochani, dwa. Weszedł też film, moi drodzy, troszeczkę taki, taki, wiecie, właściwie to nie, nie było zaplanowane tak za bardzo, ale taki troszeczkę paranormal, oczywiście jak najbardziej, bo mamy tam pewne jakieś przekazy z różdżek, które fajnie nam się udało uzyskać w lesie. Las jest tutaj, kochani, zaraz obok mnie, więc daleko nie mam. Ale jednocześnie z tego miejsca, moi drodzy, zrobiłam dla Was takie duchowe przekazy, bardzo mocne duchowe przekazy na ten moment, na tą chwilę, co Wasza osoba zmarła, co Wasza osoba nieżyjąca już oczywiście gdzieś tutaj chciałaby Wam oczywiście pokazać. Więc moi drodzy, gdzieś tutaj zapraszam Was również bardzo serdecznie, wszyscy ci, którzy jeszcze tego filmu nie widzieli, żeby wbić tam właśnie, moi drodzy, tam jest czasóweczka również zrobiona, żeby sobie posłuchać, jakie duchowe przekazy, jakie tutaj przekazy od osób, które gdzieś już nie żyją, albo też tudzież od energii, które wokół nas krążą, tak, od jakichś powiedzmy przewodników duchowych, bo to też może być i tego typu rzecz, jaką tutaj wskazówkę chcą Wam wszystkim, moi drodzy, dać. Tymczasem, żeby nie przedłużać, moi drodzy, lecimy sobie z kartą dnia i ja sobie jeszcze dwa razy te karty przemielę i sprawdzimy, co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku. Co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku. Dobra, starczy, starczy, moi drodzy, starczy i lecimy. Co dzisiaj u baranka? Baranek. Jeżeli chodzi o baranka, słońce, najlepsza karta w tarocie, moi drodzy. Ja ją czasami aż mi się nie chce jej omawiać, bo słuchajcie, to nawet wy, jeżeli nie jesteście tarocistami, możecie się domyślać, co tutaj w tym, w tej karcie, moi drodzy, chcą, znaczy co ta karta chce Wam powiedzieć. Pomyślność jest, zadowolenie jest, radość, no jakieś tam inne dyrdymały, kochani, jak najbardziej są. Więc tutaj, słuchajcie, mamy powód do radości, mamy z czego się cieszyć i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, jest zarąbiście.
Powiedziałabym również, że oświecenie głowy, jeżeli do tej pory baran nie wiedział, co ma sądzić, nie wiedział, co ma myśleć, miał jakieś, słuchajcie, gorsze dni, być może takie negatywne podejście, patrzył na wszystko, powiedziałabym, w czarnych kolorach, no to tutaj oczywiście jak najbardziej w tej karcie coś się rozjaśni, tak? Tutaj gdzieś jakaś światłość w Waszej głowie, moi drodzy, powstanie. Oczywiście trochę się śmieję, ale kochani, to jest również rozjaśnienie myśli, dlatego o tym właśnie mówię. Dzisiaj po prostu będziecie klarowniej na coś patrzeć, łatwiej podejmować decyzje, optymizm was, u Was zagości. Bardzo dobrze. A co u byka? U byka dzisiaj, e, słuchajcie, karta decyzji, karta konkretnego podejścia do czegoś. E, no i świetnie, słuchajcie, czasami to jest takie bardzo potrzebne, żebyśmy mieli pewność w tym, co robimy, pewność w tym, czego chcemy. E, pamiętam, że byk miał w lesie przekaz, żeby zacząć coś działać, coś robić. Słuchajcie, no i może właśnie takie decyzje będziemy podejmować, tak? Jasne, konkretne i po prostu już bez jakiegokolwiek opóźnień, bez jakichkolwiek, słuchajcie, hamulców, czy też tudzież no, gdzieś tutaj, no wiecie o co chodzi, takich po prostu takich niepotrzebnych, słuchajcie, klimatów, które nas hamowały, tak? To mam na myśli. Więc te decyzje podejmujemy, moi drodzy. Jesteśmy tutaj bardzo konkretni w tym, czego chcemy. Słuchajcie, świadomie tutaj kroczymy przez jakiś tam, powiedzmy, temat, czy świadomie kroczymy w jakimś określonym oczywiście kierunku. Jesteśmy bardzo mocno tutaj takie, powiedziałabym, stabilne i konkretne i takie wiedzące, czego chcemy. Słuchajcie, karta również pokazująca taki proces, w którym być może ktoś, bo może to nie jest nasza karta osobowa, ale pokazująca taki proces, że ktoś tutaj już konkretnie wie, czego chce, ktoś konkretnie, słuchajcie, wypowiada się, czyni, czy też głosi wobec Was, tak? W każdym bądź razie, słuchajcie, stabilizacja, powiedziałabym, mocne i konkretne podejście do czegoś, pewne decyzje, które tutaj dzisiaj gdzieś zapadają. No, bardzo fajna karta. Co niektórym mogą jaja wyrosnąć, moi drodzy. Nie wiem, czy bykowi, czy komuś w otoczeniu byka, ale taka tutaj sytuacja może nastąpić właśnie jak takie upewnienie się w czymś. Ktoś się w czymś upewnia, ktoś już wie, czego tutaj chce. Dobrze, a co u bliźniąt dzisiaj? U bliźniąt dzisiaj jest proces myśli, myślicielski. Bliźnięta, wy tam wczoraj w tygodniówce, zdaje się, nie pamiętam, co mieliście w przekazach duchowych dla Was, ale faktycznie z lasu oczywiście, miał, nie pamiętam, co miałyście, ale wiem, że w tygodniówce było coś odnośnie jakiegoś załamywania się, coś tam srata tata. Słuchajcie, tutaj gdzieś jesteście bardzo mocno, jeżeli to jest Wasza karta osobowa oczywiście, to tutaj gdzieś, moi drodzy, włącza Wam się analizator myślowy, czyli wy gdzieś tutaj mocno i głęboko analizujecie Swoją sytuację albo jakiś konkretny temat. No, może dzisiaj wiać trochę lodem, może wiać trochę chłodem. Możecie dzisiaj być takie mało emocjonalne, jak najbardziej tak, bo to jest taka karta troszeczkę wychłodzenia emocjonalnego i takiego twardego podejścia dzisiaj, do dzisiejszego dnia, albo do jakichś pewnych tematów, do pewnych osób, nie wiem. Głęboko się nad czymś zastanawiacie, opracowywujecie jakieś plany, jakieś scenariusze. W głowie dzisiaj macie kłębiące się jakieś myśli, które tutaj no, do czegoś Wam oczywiście służą, ale do jakiegoś takiego konkretu. Bo słuchajcie, Królowa Mieczy, jeżeli to jesteście cały czas Wy, <clears throat> ona nie jest jakaś taka sentymentalna, ona nie jest jakaś, powiedziałabym, o, taka wiecie, taka coś tam. <laughs> Tylko taka po prostu gdzieś um, kobitka, która, słuchajcie, konkretnie wie, czego chce, konkretnie wie, do czego zmierza. Ona nie da się w kaszę nadmuchać, słuchajcie, ona tutaj się nie złamie. I to jest taka, taka, słuchajcie, postać. Oczywiście to może być ktoś w Waszym otoczeniu, tak, który takie cechy dzisiaj będzie wykazywał. Być może z tą osobą musicie porozmawiać, może dzisiaj od takiej osoby jakiś konkret usłyszycie, może musicie do jakiegoś urzędnika pójść, słuchajcie, czy lekarza, po jakiś werdykt, decyzję, nie wiem, słuchajcie, zanieść jakieś dokumenty. Być może, oczywiście jak najbardziej tak, ale spotkanie z tego typu osobowością, czy też to Wy sami tą osobowością będziecie. No dobrze, to co w takim układzie u raka? A u raka dzisiaj, słuchajcie, jakieś zmiany. Nie wiem, co to za zmiany. Słuchajcie, może zmiana planów, może zmiana decyzji, e, może zmiany jakieś tam, których się być może nie spodziewacie, bo to jest karta losu, przeznaczenia. I słuchajcie, ta karta bardzo mocno czasami właśnie obrazuje taki, taki stan, w którym my możemy pewnych rzeczy się nie spodziewać. <clears throat> Załóżmy, u raka jest wszystko poukładane, dobra, wszystko wiem, co dzisiaj będę robić, wszystko wiem, co i jak, i nagle następuje, słuchajcie, jakaś zmiana, e, obrót sprawy, tak? Jakaś jakaś zmiana. I o, kurczę, no to, no to, no to nie wiedziałam, czy, czy, no nie wiem, czego tam się mogę ewentualnie spodziewać, tak? No i tutaj, słuchajcie, gdzieś takie zmiany przed Waszymi oczami mogą tutaj nastąpić. Więc spodziewajmy się u co niektórych raków tych zmian. U co niektórych jakieś sprawy ruszą w końcu do przodu. Być może stoicie w jakimś zastoju, jakieś sprawy się nie ruszają, czyli czekacie z wyczekiwaniem, no co będzie, kiedy to będzie, kiedy to nastąpi, kiedy będzie telefon, wiadomość, nie wiem, ktoś coś przyjdzie, powie, no kiedy w końcu będzie wiadomo, co robić, no to może się dzisiaj to wydarzyć, moi drodzy, dlatego że koło jest zawsze kartą mówiącą o tym, o tej sytuacji, że coś rusza do przodu, że coś zmierza do przodu. Mogą jakieś stare tematy wrócić na tapetę, tak? Bo być może, słuchajcie, zatoczyło coś kręg, o, no obrót zrobiło, dobra. I jakieś tematy, które już wydarzyły się u raka, wrócą z powrotem.
Nie wiem, macie z kimś jakąś rozmowę, myśleliście, że już jest wszystko dogadane, a dzisiaj tymczasem jeszcze raz ten temat na przykład może powrócić. Daję taki przykład, bo to nie musi być to, ale wiecie, o co chodzi. Czyli wraca coś z powrotem, albo zaczyna coś w końcu się kręcić. Względnie coś się dzisiaj może pozmieniać. Tak? No to więc wiemy, o co chodzi. Co dla niektórych, mówię to naprawdę na marginesie, no taki powiedzmy tam szczęśliwy obrót sprawy, tak? Więc to też weźcie pod uwagę. Co dzisiaj zmierza do lwa? Jeżeli chodzi o lwa, lew jest dzisiaj w dobrym, rozrywkowym nastroju, moi drodzy, nie powinno Wam raczej dzisiaj nic, e, słuchajcie, ciśnienia podnieść, ani zepsuć tego nastroju. Jeżeli to jest taka zwykła karta, słuchajcie, nieobrazująca, że mamy trójkąt, że mamy romans, że flirtujemy e, i tak dalej, no to wtedy właśnie mamy dobry nastrój, dobry klimat, wesołe kontakty z osobami, które znacie. Nie wiem, słuchajcie, może gdzieś umówiliście się z kimś na kawę, może idziecie właśnie na tą kawę i będzie to naprawdę bardzo miłe i takie fajne spotkanie towarzyskie. Dużo uśmiechu tutaj, dużo fajnych, luźnych tematów. Na pewno, słuchajcie, nie będziecie narzekać pod kątem takim, żeby tutaj, no nie wiem, gdzieś kręcić nosem, że jest coś niefajnie, tak? Wiemy, o co chodzi. Więc cieszymy się tutaj z czegoś, moi drodzy, mamy jakiś proces zadowolenia. Oczywiście mogą być lwy, które zechcą flirtować i wtedy oczywiście jak najbardziej te flirty, romansiki, słuchajcie, jakieś takie szczebiotanie, damsko-męskie rozmówki, na, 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 mogą się tutaj pojawić. Również romanse, zwłaszcza trójkątowe, moi drodzy, jeżeli jesteście wy plus jakaś żona, plus jakiś mąż, to tutaj jak najbardziej one również mogą być, o Jezu, czekajcie, uskuteczniane, tak? Więc tutaj weźcie to, kochani, również pod uwagę. Dobrze. No to co u panny wobec tego dzisiaj? Jeżeli chodzi o pannę, panna się, słuchajcie, albo zamyka i nie uzewnętrznia dzisiaj, czyli tak jakby głęboko w sobie coś przeżywa, głęboko w sobie coś musi przemyśleć, ma jakieś swoje, słuchajcie, bolączki, ale nie za bardzo się nimi dzisiaj dzieli, tak? To jest raz. Dwa. Możecie, moi drodzy, coś otrzymać. Coś, co jest dla Was ważne, coś, co jest dla Was cenne. Może na przykład to być wiadomość, telefon, słuchajcie, nie wiem, list, paczka, nie wiem, słuchajcie, coś. Otrzymujecie coś. Coś, na czym Wam zależało, czym, coś, za czym oczywiście panna mogła czekać, tak, bo to jest również też proces taki, że być może są panny, które czekały, kiedy to nastąpi, kiedy, nie wiem, zadzwoni Zenek, czy tam kiedy zadzwoni co, ktoś tam, kiedy przyjdzie list, kiedy przyjdzie decyzja, moi drodzy, kiedy w ogóle coś tutaj do mnie dotrze, no to dzisiaj może dotrzeć i wejdziecie w posiadanie tego. Ale od razu nadmieniam, jest to również czas, w którym należałoby dzisiaj nie szastać kasą. Jeżeli macie ochotę na to, żeby dzisiaj wydać kasę, nie wydajemy tej kasy, tak? Pamiętajcie o tym, zatrzymujemy ją. Dobrze. Co dzisiaj idzie do wagi?
Praca, nowe projekty, albo też nawet jeżeli one nie są nowe, tylko stare i już od jakiegoś czasu nad nimi ślęczycie, bardziej od strony zawodowej teraz mówię, to mamy tutaj, słuchajcie, sytuację, w której zasuwacie nad tym, żeby było piękne, ładne i cudowne. Słuchajcie, niby macie współ, może macie kogoś, kto ma Wam pomagać, są jacyś ludzie wokół Was, ale Wy widzicie, że zasuwacie tylko Wy. Dwie osoby, słuchajcie, stoją, przyglądają się, jak jedna osoba w pocie czoła zapierdziela. Tak? Słuchajcie, być może będziecie mieć takie poczucie, że w tej firmie pracuję tylko ja, <laughs> a wszyscy pozostali niby powinni coś robić, ale teoretycznie tylko patrzą, żeby zrobił ktoś. Słuchajcie, taki, no tutaj taki, nie wiem czemu taki przekaz poczułam, więc być może, słuchajcie, faktycznie waga mocno skupiona i mocno zajęta na pracy zawodowej, gdzieś współpracująca z różnymi ludźmi, jak najbardziej tak, ale większość tak naprawdę robicie Wy, drogie wagi. To tak na marginesie. Możecie zajmować się ponadto, jakby drugi scenariusz, jakimiś projektami, bardzo mocno skupiać się na tej pracy. Ona może być zawodowa, ona może być domowa, w zależności od tego, gdzie waga aktualnie jest i co jest dla niej konkretnie ważne, ale tak jakbyście mieli takie poczucie, ja muszę to skończyć, to jest dla mnie ważne, muszę się tym zająć. Więc albo te wszystkie rzeczy czujecie w domu, albo czujecie w pracy. I moi drodzy, również jest to taki klimat, że jeżeli chodziłoby bardziej o relacje i związki teraz, to być może są wagi, które chcą budować związek albo naprawiać związek. Jeżeli związek ostatnio troszeczkę lipnie się układał, tak, to być może waga stwierdzi, muszę tutaj troszeczkę podreperować ten stan, troszeczkę naprawić to, troszeczkę temu się przyjrzeć i zacząć coś tutaj działać. No i tutaj oczywiście jak najbardziej, słuchajcie, wówczas no, waga zacznie się bardziej angażować. Natomiast jeżeli to nie jest związek, w którym było ostatnio źle, tylko było tak jak zawsze, wszystko było git powiedzmy, no to waga na przykład może stwierdzić, że jakaś tam konkretna osoba w jej życiu, ważna dla niej, zaznaczę, że warto ten związek rozwijać. Ale ja tego nie mówię do związków stałych, tylko bardziej do takich, gdzie jeszcze nie macie jakichś konkretów, więc waga może stwierdzić, chcę budować ten związek, tak? Chcę go rozwijać, chcę go popchnąć dalej, chcę tutaj coś zbudować z tą kobietą, z tym mężczyzną. Dobrze, dopasujcie sobie, co Wam bardziej pasuje, a my lecimy do Skorpiona. Skorpion rozpoczyna, słuchajcie, nową drogę, nowy projekt, nowe zadania. Nie wiem, co to może być nowe. Wchodzicie w nowe, macie ogromną ochotę na to, żeby zacząć coś tutaj faktycznie działać, robić, ale u co niektórych to jest po prostu spontaniczny, taki powiedziałabym mocno wyluzowany, wesoły, nawet wręcz taki, taki wiecie, Taki głupkowaty, powiedziałabym również, słuchajcie, sorry za, za określenie, ale taki nastrój, tak? Wiemy, o co chodzi, bo, bo słuchajcie, karta głupca czasami właśnie mówi o tym, że a, wszystko jest super, wszystko jest fajnie, mam taki, taki, wiecie, taki wyluzowany dzień, jestem wesoły, radosny, spontaniczny, wszystko mnie cieszy, słuchajcie, jakieś bzdury mnie cieszą, jestem w takim właśnie wyluzowanym, głupkowatym nastroju i bardzo fajnie, bo to jest fajny czas mocno ładujący wasze akumulatory, ale u co niektórych to jest jakby taka ochota, dobra, to ja zacznę to robić, zacznę to robić, nie wiem. Słuchajcie, odkładałyście coś na, na dłuższy czas, dobra, to kiedyś, to kiedyś, to kiedyś. Może właśnie dzisiaj Was znajdzie ochota, żeby zacząć to, to słowo klucz, robić. Nie wiem, na przykład, dobra, zbuduję szafkę, nie wiem, pomaluję ścianę, dobra, pojadę i sprawdzę, nie wiem, jakieś miejsce, dobra, pojadę do urzędu i w końcu coś załatwię. Czyli rozpoczynamy coś, co mieliśmy zrobić, ale odkładałyśmy to. U co niektórych mogą to być wręcz nowe pomysły, nowe koncepty. Nie wiem, słuchajcie, może wpadnie Wam dzisiaj do głowy jakaś myśl i Wy stwierdzicie na spontanie, a dobra, zróbmy to. E, więc słowo klucz tej karty to jest rozpoczynanie cyklu od nowa, tak? Rozpoczynanie czegoś nowego. E, względnie fajny, dobry nastrój, który możecie dzisiaj mieć. Strzelec. U strzelca, słuchajcie, dzisiaj albo konkretne rozmowy, albo konkretne rozważania, albo jakieś sprawy formalne, urzędowe, gdzieś być może jedziecie do jakiegoś urzędnika, do jakiejś księgowej, do jakiegoś prawnika, adwokata. Nadmieniam, dlatego że Karta Sprawiedliwości takie, powiedzmy, profesje tutaj gdzieś pokazuje, tak? Um, więc tak jak powiedziałam, prawnik, adwokat, słuchajcie, nie wiem, urzędnik, księgowy to nawet nie, ale dobra, przyjmijmy też ta waga jakoś ten. Może macie do czynienia z jakąś wagą również, bo tutaj być może tutaj z tą wagą coś trzeba będzie poustalać, bo to jest również, słuchajcie, wasza karta, znaczy karta tego znaku. E, to jest raz, więc albo jedziecie z takimi ludźmi, rozmawiacie, albo e, trzeba załatwić jakieś sprawy formalne, sprawy urzędowe, czyli musicie coś dzisiaj w tym zakresie podziałać, porobić, dostarczyć jakieś pismo, wysłać jakieś pismo, wiecie, e, napisać, dostarczyć jakieś pismo właśnie, sporządzić coś. Słuchajcie, co wiąże się z jakimiś naprawdę sprawami właśnie urzędowymi, jakimiś formalnymi bardzo mocno. Albo też strzelec, moi drodzy, w dniu dzisiejszym, jeżeli to nie jest karta czyjaś osobowa, będzie dzisiaj, słuchajcie, rozważał pewne rzeczy, zastanawiał się nad za i nad przeciw, a nawet wręcz, moi drodzy, a nawet wręcz, bo ja tą kartę nie widzę jako sytuację, w której Wy nie będziecie nadal wiedzieć, co zrobić, tylko raczej właśnie już będziecie, to będziecie chcieli, słuchajcie, być może tutaj oznajmić o swoich decyzjach, bo to jest bardzo często, słuchajcie, karta, gdzie sprawiedliwości stało się zadość, a więc masz co chciałeś, Czas tutaj podjąć już jakieś decyzje, czas tutaj wyrzucić karty na stół i konkretnie porozmawiać. Więc to jest tego typu rzecz. Prawdy. Chcę prawdziwie i szczerze pogadać. Prawda wychodzi na jaw. Chciałeś, to masz. Chciałaś, to masz, tak? Więc moi, karta karmiczna bardzo mocno, więc tutaj być może również jakieś karmy się będą dopełniać. Więc moi drodzy, taki mocno stricte upewniony, formalny dzień, gdzie strzelec upewnia się, czego od życia albo od jakiejś sprawy bardzo mocno chce. Bądź też stwierdza, czas już tymi formalnościami się jakimiś zająć. Strzelce, nie wiem, dopasujcie sobie. Co dzisiaj u koziorożca? U koziorożca dzisiaj czas przemęczenia, więc moje drogie koziorożce, nie bierzcie sobie zbyt dużo na plecy, bo tutaj wyraźnie widać, że być może staracie się, zmagacie się z czymś i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj niestety może być lipa pod tym kątem, że moi drodzy, coś Was tutaj mocno przytłoczy i po prostu będziecie już, powiedziała, jecha-, będziecie jechać na rezerwie, tak? Więc nie róbcie sobie tego, bo to jest taka karta <coughs> przemęczenia, albo powiedziałabym wręcz, jeżeli ten proces już jest od dłuższego czasu, czyli już dosyć długo o coś walczycie, to możecie odczuwać taki stan, w którym powiecie, już nie mam na to siły, już nie mam siły się tym wszystkim zajmować. Bo to jest, tak jak powiedziałam, taka, taka sytuacja, no takiego, powiedziałabym, mocnego dobicia, w którym wykrzesaliśmy z siebie jakieś siły, ale widzimy, że coś jakby, no nie wiem, nie idzie zgodnie z tym, jak koziorożec sobie tego chce i jest wyczerpany. Ale to oczywiście, jeżeli to macie jakiś długofalowy proces, natomiast może to być zwykła dniówka, że nie wiem, będziecie odczuwać dzisiaj zmęczenie po całym dniu, bo stwierdzicie, Jezu, już nie mam siły na cokolwiek, dobra, już dokończę te zadanie, ale już jestem bezsilny czy bezsilna. Więc tutaj gdzieś, oczywiście, przepraszam Was bardzo, <clears throat> weźcie to oczywiście pod uwagę. Dobrze. Przechodzimy do wodnika. Co dzisiaj u wodnika? <clears throat> U wodnika dzisiaj leci wieża, kochani. Uh, i to ostro, niespodziewanie, dym i czarne chmury. E, wodniki, delikatnie uważajcie dzisiaj na wiele rzeczy, to znaczy tak jakoś poczułam, żeby to nie było za waszą sprawą, za waszą sprawką, e, że słuchajcie, dzisiaj gromy polecą, nazwałabym to może tak. E, to tylko u jednych, którzy czują, że dzisiaj rozpoczynają dzień dosyć brawurowo, nerwowo, czy też jakieś emocje bardzo, bardzo spore Wami drygują, tak? Bo gdzieś poczułam, że wiecie co, to nie tyle, że coś niespodziewanego, tylko że właśnie Wy sami możecie gromy tutaj dzisiaj gdzieś posunąć w jakiejś pewnej sprawie, walnąć pięścią po stole, słuchajcie, gdzieś tutaj może coś się zachwiać w fasadach, bo wodnik już z czymś nie wytrzyma. To są również, słuchajcie, zrobienie porządków, zrobienie czystki. Słuchajcie, bardzo często budujemy sobie coś, budujemy, coś się kumuluje, kumuluje.
Jest to niewłaściwe, czasami to są czasami negatywne emocje, jakieś rzeczy, które, e, słuchajcie, piętrzą się bardzo mocno i osłabiają nas i być może, słuchajcie, dzisiaj u wodnika nastąpi ta czystka, tak? Czyli pozbycie się negatywnych emocji, gdzieś tam, słuchajcie, rozwalenie tego dosłownie momentalnie, żeby te emocje Wami tutaj nie zarządzały. Bo to jest karta bardzo mocno oczyszczająca. Pamiętajmy o tym, my bardzo często, kiedy na nią patrzymy, widzimy coś złego i oczywiście, no oczywiście, no lecą te chmury, lecą dymy, słuchajcie, nie wiem, walą się pewne sprawy, ale one, słuchajcie, i tak już miały się zawalić, ich nie można było w kupie trzymać w nieskończoność, bo wymagały te sprawy, słuchajcie, ostrego, konkretnego podejścia, czy też tudzież rozpieprzenia w pył, tak nie może dłużej być. Trzeba to zbudować na nowo, tak? Bo to, co tutaj jest, jest niedobre dla nas, dla waszego związku, dla jakichś waszych ważnych oczywiście spraw. Nagłe wydarzenie. Słuchajcie, poza tym, co powiedziałam, może to być zwykła rzecz. Zaboli Was kręgosłup, upadniecie na kolano, moi drodzy. Gdzieś tutaj, no po prostu nie będzie zbyt komfortowo, tak? Więc, ale wieża robi porządki, nagłe porządki. Emocje, które się kumulowały w wodniku, mogą dzisiaj wybuchnąć. Dobrze, a co u ryby? A u ryby dzisiaj karta zwycięstwa. Ryba będzie dzisiaj z czegoś zadowolona. Słuchajcie, sukces, spełnienie, zadowolenie. Jesteście z siebie dumne, wysoko podnosicie głowę. Jakieś pewne rzeczy, którymi dzisiaj ryba się zajmuje, po prostu spotka sukces, uznanie, tak? Wy same z siebie możecie być również zadowolone, że dokończyłyście pewne sprawy, że poprowadziłyście tak, a nie inaczej jakieś rozmowy, że zachowałyście się tak, a nie inaczej wobec kogoś, czegoś, nieważne. I tutaj gdzieś, moi drodzy, oczywiście, e, co oczywiście? No oczywiście, moi drodzy, będzie tak, że gdzieś e, poczujecie, że no dobrze się wszystko potoczyło. Jesteście po prostu z siebie dumne, tak? Zadowolone, albo jest ktoś zadowolony z Was. Coś się zaczyna dobrze układać, widzicie dobre perspektywy siebie samych. No jest dobrze, bo to jest sukces, zadowolenie e, i spełnienie, słuchajcie, tego, czego chcecie. Dobrze. A słuchajcie, jeszcze dodatkowe karty na sam koniec, czyli czemu dzisiaj sprzyja energia, za co dzisiaj warto się wziąć. Komunikacja, rozwijanie czegoś. Kochani, tu bardzo wyraźnie karta wskazuje na to, żeby pewne sprawy, które gdzieś rozpoczęłyście być może już jakiś czas do tyłu, warto tutaj za nie się zabrać, tak? Popchnąć je dalej. Te strzały, które już zostały, słuchajcie, jakby już jakiś czas temu, słuchajcie, skierowane w jakimś konkretnym kierunku, które być może u co niektórych się zastopowały z różnych względów.
To teraz, słuchajcie, jest dobry dzień na to, żeby te sprawy popchnąć dalej. Czyli wchodzimy tutaj dalej w rozwój pewnych tematów, które już zapoczątkowaliście. Dla wszystkich pozostałych jest to po prostu zabierz się za coś, rozwijaj coś, <clears throat> nie czekaj, nie czekaj. Słuchajcie, ta karta bardzo mocno przyspiesza. To jest, to jest taka jakby opcja, słuchajcie, jeżeli są jakieś znaki, a czy są? Dobra, nieważne. Może panna, może tutaj strzelec, bo podejmuje decyzję, może tutaj bliźnięta, słuchajcie, nie wiem. Ale jeżeli są jakieś znaki, które stopują jakąś sprawę już od dłuższego czasu, to gdzieś tutaj, moi drodzy, weźcie pod uwagę to, żeby tego nie robić. Karta wręcz wyraźnie zachęca do tego, żeby zacząć dalej działać, tak? Puścić to dalej, rozwijać coś dalej. Nie stać, moi drodzy, w miejscu. Komunikacja. Skomunikujcie się z kimś, rozmawiajcie z kimś, niech jakieś sprawy nabiorą, słuchajcie, rozpędu. Warto się dzisiaj, kochani, również skupić na planach, na inwestycjach bardzo mocno, więc jeżeli macie jakieś plany, które macie rozwijać do przodu, jak najbardziej tak, macie tutaj zadbać o swoje własne życie, to warto tutaj skupić się właśnie na takich, powiedziałabym, inwestycjach, na planowaniu własnego życia, na to, żeby wasze życie doprowadzić do jakiegoś, powiedziałabym, e, takiego stanu stabilizacji, bezpieczeństwa. Macie stworzyć stabilne i bezpieczne związki, moi drodzy, to też jest tutaj bardzo ważne, a nie jakieś tam, powiedzmy, które sprawiają, że chodzicie smutne, nieszczęśliwe, zapłakane i tak dalej, i tak dalej. Macie dążyć do czegoś fajnego i stabilnego w swoim własnym życiu. Sprawy zawodowe, sprawy pracy są też istotne, ważne, więc tutaj być może, słuchajcie, warto skupić się bardziej w tym tygodniu, znaczy Boże, w tym dniu, przepraszam, na tych właśnie, moi drodzy, sprawach. Skontaktujcie się tutaj albo weźcie pod uwagę swoją mamę, ojca, być może jakąś inną dalszą, kochani, rodzinę. Może trzeba jakieś sprawy właśnie z rodziną pozałatwiać, moi drodzy, coś tutaj wreszcie w tym kierunku e, zrobić, również jak najbardziej. E, Słuchajcie, jeżeli mamy kartę osobową i ta karta osobowa, moi drodzy, pokazuje tutaj Was jakby w pozycji, jeżeli to oczywiście jesteście Wy, ale dobra, potem jeszcze przeczytamy to jako nie kartę osobową. Zadbania troszeczkę o siebie. Moi drodzy, powiedziałam przed chwilą, żeby dążyć do pięknego, stabilnego, bezpiecznego życia, do stworzenia sobie takiej enklawy, w której macie czuć się fantastycznie i nie martwić się, czy, czy gdzieś tutaj, słuchajcie, coś Wam grozi albo nie. Więc być może to jest właśnie to, żeby również, kochani, zadbać o siebie, od takiej troszeczkę pozycji, żeby czuć się tutaj komfortowo. Słuchajcie, ponadto zadbanie tutaj o siebie również polegałoby na tym, żebyście właśnie czuły albo, no dobra, czuły się, wszystkie znaki zodiaku, to mam na myśli, Słuchajcie, jednocześnie stabilnie i bezpiecznie, ale jednocześnie, kochani, pewne siebie. Królowa, która tutaj dla Was została, słuchajcie, wylosowana, w sumie no dla nas wszystkich, ma się czuć osobą, tak? Nawet jeżeli to jest oczywiście mężczyzna słuchający teraz mnie, Ma się czuć pewnie, konkretnie, energetycznie, macie wyznaczać sobie jakieś cele w życiu, ale takie, które mają Was spełniać, moi drodzy, a nie osłabiać, nie doprowadzać do takiej sytuacji jak koziorożca na przykład, czy też tudzież wodnika, czy też, dobra, kogoś, już nie będę patrzeć na te znaki. Wiecie, o co mi chodzi. Macie budzić się rano i mówić, mam zajebiste życie, nie muszę się o nic martwić, tak? Zenek mnie kocha, ja kocham Zenka, mam pracę, mam cele, chce mi się żyć. Do takiego stanu macie doprowadzać, drogie znaki, i macie to zrobić szybko, teraz i natychmiast. Jakby nie czekać z tym, tak? Czyli popchnąć te sprawy, pójść do przodu, nie stopować siebie samych. Energia, kochani, temu sprzyja. Zbliżamy się do pełni. Dokładnie za tydzień, teraz w weekend, ta pełnia nam się tutaj, kochani, pełnia czy nów? Kurczę już, dobra, mniejsza z tym, ale bynajmniej mamy tą taką, wiecie, kumulację księżyca tutaj bardzo mocną. Pojawi nam się na nieboskłonie i słuchajcie, i warto być może tą energię wykorzystać właśnie do tego, żeby wreszcie zabrać się za siebie i za swoje życie. Stabilizacja, pewność siebie, działanie, tak? Więc to jest, kochani, na dzisiaj. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak czujecie karciochy, kochani, uzupełniające tygodniówkę. Raz jeszcze zachęcam Was wszystkich, kochani, do obejrzenia przekazów duchowych od Waszych przewodników, przodków, e, słuchajcie, przewodników duchowych, energii, która wokół nas jest, jako tam są rady, wskazówki, co tutaj, czemu warto się przyjrzeć. Może wyciągniecie z tego jakieś wnioski dla siebie, a tymczasem, moi drodzy, ja spadam na kawę. Buziaki!